Siema, z tej strony Nokson, a to jest ponownie Chicken Invaders Early Access. Tak jak poprzednio obiecywałem, tak też moje słowa będą... E, pff, sam nie wiem co. Dotrzymane! O, to jest prawidłowe słowo. Dzisiaj tkniemy e, meteoryty. Troszeczkę musiałem pokrążyć po tych wszystkich planetach, aż, aż zdobyć tą drugą z Chickena Invadersa czwórki. Teraz nie wiem, która to jest. Ale tak czy siak, to i tak jedną albo drugą tkniemy. Em, poziom idziemy największy, bo po co? E, nie potrzebujemy w sumie nic więcej. So yeah. To wygląda na meteoryty z trzeciej części. Okej, so yeah. E, nagrywam od razu inną nagrywarką. Mam nadzieję, że jakość będzie lepsza. W ogóle ten program jakoś tak kupiłem i sobie tak leży, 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 aż w końcu tknąłem go, tknąłem go, żeby w końcu troszeczkę ożył. I zobaczymy, jak wypadnie. Na pewno w większych, bit, na większym bitrate nagrywa i chyba w lepszym dźwięku, ale tego nie jestem pewien. Może być rozjechany, so trudno. Ale zrobiłem na początku synchronizację, więc powinno być dobrze. Bo jak tam poprzednio widzieliście, na początku, tam w środku i też na końcu były przycinki. Ja jestem takim typem człowieka, gdzie musi być wszystko płynnie, idealnie, jak po masełku, więc też taka decyzja. Ech. Decyzja o tym, żeby zmienić program do nagrywania i przy okazji potestować coś innego, żeby nie być w jednym i tym samym punkcie utrzymania. Wiadomo, jak człowiek jest cały czas, ma jedno i to samo, to czasami lepiej coś zmienić, lepsza technologia wkracza, no wiadomo, no. Kurde, jakiś głupi przykład by się teraz przydał. Um, no nie wiem, monitory, herce lepsze, większa odświeżalność, większe taktowanie na procesorze, grafika R T, czyli ray tracing. No kurde, no są takie rzeczy, które no w przyszłości będą stałe. Więc no, ja się tam cieszę. Ojejku, pełno tych meteorytów. Coraz mniejsze. Im mniej, im mniejsze są, tym są coraz szybsze. To chyba jest oczywiste. Tak samo też było w Chickenie Invadersie trójce. Dlatego nie lubię tych fal. Ja nie lubię tych fal ze względu na to, że czasami nie ma wyjścia, a powinno być. Ale na taki czas wozi się te miny, rakiety.
No. Na przykład na takich falach to się już w ogóle nie strzela, tylko się omija stateczkiem. Albo używa się tych bocznych satelit, które kupiłem. Ale to... O, ciężkie jest. Bo strzelanie tutaj nie ma sensu. Jakby coś to musisz bardzo blisko meteorytu. O, to się przyda. Ale jeśli jesteś za blisko, to możesz się skuć i będzie boom. Dobra. I tutaj podobno jest coś nowego, boss. Tak, ale muzyka się nie zmienia, dobra. O, od tyłu. No. Jakiś boss duży. Różni się od tego z, Chicken, z Chickena Invadersa trójki. Oj, meteorytki latają z różnej strony. Tak bardziej po skosie, czasami tak, czasami nie. Nowy dźwięk dodali! Świetnie! Interaction. Czytałem na forum, że Interaction, w sensie osoba, która robi Chickena, to tak naprawdę jedna osoba. I od początku do końca. Są jakieś osoby, które pomagają, ale taką główną osobą jest tylko jedna osoba. Imienia, nazwiska nie powiem, bo zapomniałem. O kurde, no. Chicken Invaders to taka gra, która rzeczywiście bardzo rzadko pokazuje się, pokazuje swoje nowe oblicze, nową część. Na mm, Chicken Invaders cztery wyszedł w dwa tysiące dziesiątym roku. Natomiast Chicken Invaders pięć wyszedł w dwa tysiące piętnastym. I to jest pięć lat! Ale w tym czasie też dochodziły update'y z... Yy, update'y zmieniające tak jakby skórki. Czy na przykład było Halloween, to było Halloweenowe. Było bożonarodzeniowe, było bożonarodzeniowe. Wielkanocne, wielkanocne i tak dalej i tak dalej. No no. Kurde. No, szko- szkoda, że to robi ta jedna osoba. Tak czasami bywa, no najlepsze rzeczy wychodzą rzadko. Ojejku. Co ja wziąłem? Dlaczego ja glutki wziąłem? To najgo... O, mam tą broń, ona jest świetna w tym. Wystarczy robić tak i wszystko leci. Tylko trzeba uważać na te meteoryty, meteoryty gdzie się idzie jeszcze, gdzie... Ojejku, mój język, przepraszam. Dzień nagrywania mam. Gdzie to po prostu leci. Ale na bossa to raczej się nie przyda. Więc po prostu trzeba... Bez jaj, że wziąłem taką broń.
No to pięknie. Mam nadzieję, że będzie jakaś zmiana broni. Nowy boss. Ale nie ma zmiany muzyki. Interaction. Why? To wybrałem sobie najgorszą tą broń do tego. Ale ostry. Gdzie to są te satelity? Chodź tu. Please, o zmianę broni. To tak mało. Jeden prezencik. O, dobra, dobra, są. Ale nic, nic nie wypadło. Kurde, szkoda. Glutki by się przydały. Wziąłem. Uuu, jakaś nowa mechanika. Dobra, teraz jest szansa. Musimy unikać, dobra. Ojejku, dwadzieścia procent. Za chwilę. Długo to potrwa. Będziecie mieli więcej do oglądania. Dobra. trzydzieści. Jest dobrze. W ogóle jedzonka tutaj nie zdobyłem. Chyba jest oczywiste. Broń? Nie, skucie się. No to jest coraz ciężej. Ojejku, jest bardzo ciężko. Może się to nie udać. Po prostu złą broń do tego wziąłem. Ale nie poddajemy się, mamy jeszcze dwa życia. Przydałby się update statku. W sensie te... Mm, jak one się nazywały? Miny? Rakiety! O! Mi się przydały. A teraz coraz więcej mam takich sytuacji, gdzie rzeczywiście mogę wykorzystać moment uderzania. Więc dobrze. Nie no, przesadzili z tym bossem. Co się dzieje? Czy to dobrze, czy to źle? Dawaj! Spacja mi, mi umrze. Nie gram na przycisku, bo, bo, bo ja by to oszalało, więc... Nie we mnie! Ludzie. Dogrywkę chyba <laughs> będę musiał zrobić. Albo nie, pokażę. W... Będzie to dowód, że to jest ciężki boss. Trzeba pokazać też faili, faile. pięćdziesiąt procent. Damy radę. Spokojnie. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy.
A, już mnie ręka boli. Może tak jak będzie tak, to nie będę strzelał, bo to nie ma sensu. Tak, tylko to ominąć, dobra, udało się. No coś tam idzie, coś tam idzie, ale bardzo mało. Dobra, teraz jest szansa. Teraz dołem muszę. sześćdziesiąt? Prawie. Z jakiegoś koda wpisał na to strzelanie. O, dobra, to jest to ten moment. Walka o wszystko. Ale ta sześćdziesiątka szybko poszła. I teraz będą meteoryty. Tak zgaduję. Nie znam jeszcze tej mechaniki. Czy jakiś update? Well, no, nie narzekałbym, ale chyba przeciwnik się poddaje. Mam coraz więcej takich korzyści, gdzie rzeczywiście mogę go uderzać. Jak to ja robiłem kiedyś? Taka salwa. Okej, jest, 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 dobrze. osiemdziesiąt trzy procent. I mam zakwasy w ręce. Jeszcze trochę. dwanaście procent zostało. Za dużo tych procentów. Co to dwanaście procent? dwanaście procent to w pierwszych chwilach to zrobiłem. Ale teraz to trwa wieczność. Jak teraz będą meteoryty, będę miał ciężko to przeżyć. Dobra, w tych dużych nie będę strzelał, te małe. Te małe meteorytki. Jeszcze troszeczkę. Jest! Udało się. Aż tak zobaczyłem. Kurde, jeszcze jeden strzał będzie. I ten meteoryt akurat tak na mnie. I jest! Udało się. Jej. Cieszę się.
czterdzieści pięć kluczy. Uuu. Przyznam, to było rzeczywiście ciężkie. Moja ręka teraz będzie miała urlop, więc filmy będą mniej więcej za dwa tygodnie. Oczywiście w kontekście żartu to mówię. A, jeszcze mnie boli, dobra. Nie no, posta- i ten gość postarał się rzeczywiście z tym. Z tym ciekawy motyw, w sensie no motyw, za dużo mówię razy ten motyw. Po prostu ciekawy, tak powiem. To, to, to już znacie. Ja idę szukać dalej mroźnej krainy, mroźnej planety, żeby wam pokazać albo retro, retro gamesów, albo po prostu napiszę Dawidowi, gdzie może być dziura, czarna dziura z retro gamesami. No ale to, to nie wiem. I chyba tyle. Może tu? Nie. Też nie wiem. Wiem, że są w takich ciemnych miejscach. Na przykład tutaj. Nigdzie nie ma. Cóż, albo na forum się spytam po prostu. Dobra. To ja biorę się za to. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.